Świnka Peppa.
Co się patrzysz, parwodenta, kurwa?
Kaszel Pedro.
Dzisiaj dzieci są Peppa i przyjaciele mają cztery fiuty i...
najebane.
Przepraszam.
Ty łysy skurwielu!
Zadzwonię do doktora Misia.
Ja pierdolę!
Tu doktor Miś, słucham.
Bandyci i złodzieje! Zaraz mnie zgwałcą!
A ja mam to w dupie. Czemu? Jesteś kurwą z...
O, o, słucham, co się dzieje?
Ja ciągle...
Sram, żygam, duszę się, umieram, kochać Adolf.
O, czy to jest kaszel mokry, czy suchy?
O, nie mam pojęcia.
Po cholerę.
Ja tu przyjechałem.
Ja spierdalam.
To na szczęście nic poważnego, ale kaszel Pedra może być zaraźliwy.
Co to znaczy zaraźliwy?
Gdy jedna osoba kaszle, to inne
mają
dwa kutasy.
Czy muszę wziąć leki?
Tylko maleńką łyżeczkę. Jest zbyt smaczna.
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
Ludzie, ja naprawdę powiem wam, że potrzebuję...
Dziękujemy, doktorze.
Jestem niewyspany, dźgałem się.
Mm, tak myślałem. Kaszel Pedra jest zaraźliwy.
Ła, ła! Trafiłem na... Tak! W końcu mam ich wszystkich!
Otwórz buzię.
Smakuje jak...
Dotknąć penisa kolegi.
Smakuje jak...
Starający flaming.
Brawo!
Brawo, brawo.
Wypiliście dzielnie.
Czy pan też czasem choruje?
Nie, Peppo. Nigdy nie choruję, bo codziennie zjadam je...
Twoją starą! O czym wy pomyśleliście? Jezus Maria, z Bereźnicy! Ja mam niewychowanych widzów w ogóle.
Dość.